Proszę bardzo. To jest ten szpital Ichilov, centrum medyczne w Tel Awiwie. Tu się ten cud wydarzył. No to jest ta stara część, najstarsza, to się tam w minionych dekadach rozbudowało, aż tutaj sięga, proszę. Tutaj to jest te, ten z tym lądowiskiem helikopterów, bo to na wypadek wojny to rannych by przywozili. Tam nawet jakiś kondonik taki na wskazujący kierunek wiatru się, się buja. Tak, to jest ten, ten. Niezłe, nie? Duże to jest, no spore, no. To jest ten główny wieżowiec tego szpitala, ojej. Tak. No ja to tu się tutaj czuję jak normalnie, o, z tym futurystycznym takim tam nawisem, brama wjazdowa, tam jacyś ochroniarze znudzeni. No. W każdym razie ja to się czuję, co chciałem powiedzieć, jak w Pradze czeskiej, tam jest taka uliczka złotników z takimi domkami z pierników, tam gdzieś tam w śre... z takimi malutkimi domeczkami ze średniowie... w średniowieczu tam złotnicy, tam nie złotnicy, alchemicy yy, usiłowali wydestylować złotko. A tutaj proszę bardzo, jakiś geniusz współczesny yy, przysiadł fałdów, tam nie oglądając się na nic, tam na żadne szczepionki, tam nawet na Sputnika <laughs> pięć. I wydestylował tu jakiegoś zajzajera, który może być, no, hitem światowym, nie da się ukryć. No może się odbijemy rzeczywiście od dna wszyscy razem. Ma to kosztować niedrogo. No, gratulacje, gratulacje. Naród żydowski się sprawdza jednak. Próbowali go ci rzeźni tam, prawda, na przestrzeni wieków skutecznie dosyć wytrzebić, no ale nie do końca, jak wiadomo. No i znalazł się jakiś geniusz. No gratulacje, gratulacje profesorze. Nie pamiętam w tej chwili, jak się nazywa, mam tam. Brawo, brawo. Oby się udało. Tel Awiw.